Cześć, witajcie admirałowie. Dzisiaj mam dla Was unboxing torby, która przyszła do mnie z firmy Feldherr. Zamówiłem ją sobie pod kątem moich statków Imperium. <clears throat> Chciałbym Wam pokazać, jak ona wygląda, jak jest wykonana. I może zaczniemy z przodu. Mamy taką kieszonkę, gdzie możemy włożyć sobie instrukcję, ewentualnie jakieś miarki. Ja zamówiłem taki zestaw, to się nazywa torba Maxi. Jest dość sporych rozmiarów. Dodatkowo domówiłem sobie gąbeczki, ponieważ tutaj są gąbki do wave'u pierwszego i drugiego. Dokupiłem sobie gąbeczki do Onagera, do Light Carriersów i do Interdictora. No i zobaczmy, jak to wygląda tutaj w środku. Zamki wydają się delikatne, natomiast są ładnie wykończone. Mam nadzieję, że będą również trwałe. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Ok. Ładne podszycie z logiem firmy. Widać, że to jest super wykonane. No i mamy gąbeczki. Te zdaje się są do gladiatorów. Tutaj mamy eskadry. Tu mamy gąbkę na duże tacki plus jakieś karty. Dalej mamy gąbkę na dwa Victory. No i tutaj mamy gąbkę na Chimerę w moim przypadku lub oczywiście Imperial Star Destroyera. Tutaj mamy gąbeczkę na lotniskowce. No i kolejna gąbka na eskadry. Ok. Torba jest lekko wzmocniona tutaj. Z boku jest elastyczna. Dół i góra są wzmocnione. Jest taki dość, wydaje się, mocny uchwyt. Plus tutaj założony już przeze mnie pasek na ramię. Feldherr ma też mniejsze torby na 4 pianki, gdyby ktoś chciał. Ja też sobie prawdopodobnie taką torbę kupię. Zasadniczo pewnie do gry takiej standardowej starczy. Te torby można miksować. Przepraszam, te gąbki można oczywiście miksować razem z tymi. Dodatkowo, co mnie ucieszyło, to to, że Do torby wchodzi organizer, więc można cały szpej włożyć sobie również do torby, przykryć to gąbkami. Tutaj wchodzą kolejne gąbki i mamy wszystko ładnie uporządkowane. No i cóż, zaraz pokażę Wam, jak to wygląda po włożeniu floty. Ok, słuchajcie, więc tak to wygląda po włożeniu statków i eskadr w tacki. Tak jak widać, można to sobie całkiem nieźle uporządkować. Tutaj mam akurat miejsce na karty, natomiast karty noszę w klaserze, więc wykorzystałem to miejsce na kosteczki. No i cóż, spróbujemy to teraz ułożyć tutaj do środka. Mam nadzieję, że mi się to uda. Pierwsza tacka, druga, trzecia. Ok. Tutaj może włożymy na początek ten. Tak jak widzicie, jest tu jeszcze troszeczkę luzu, także bardzo wygodnie te gąbki można sobie ułożyć. Ok. Ok. Wydaje się, że mamy to. Tutaj jeszcze jest taka przekładka. Gdyby troszeczkę było mniej tych gąbek, można ją sobie też użyć tutaj, żeby zabezpieczyć statki. Ja w tym przypadku myślę, że możemy to zamknąć. No co prawda tutaj trochę wystają, natomiast spróbujemy to zamknąć. Tak jak widzicie, jedną ręką bez problemu jestem w stanie to zrobić. Ok. To oczywiście możemy włożyć sobie cały spray, czyli jakieś miarki, ewentualnie laserek. Zamykamy i już gotowe. Torba ma też tutaj takie stópki. Na pewno się przyda, gdybyśmy mieli ją postawić na czymś mokrym. No cóż, generalnie jestem zadowolony. Torba mi się bardzo podoba, jest elegancko wykonana. Jest co prawda miękka. Na pewno może być tutaj jakieś niebezpieczeństwo, jeśli ktoś by coś ciężkiego na nią położył. Niemniej myślę, że przed upadkami spokojnie będzie chroniła statki i wydaje się naprawdę solidnym zakupem. Pokażę Wam jeszcze, jakbyśmy tam włożyli Pudełko na żetony na przykład zamiast jednej z eskadr. To pudełeczko. Feldherr też ma te pudełka, albo przynajmniej podobne, natomiast ja je kupiłem w markecie budowlanym. Pasuje idealnie. Dokładamy na to tackę. Voila. I możemy zamykać torbę. Nie ma z tym problemu najmniejszego. Proszę bardzo. Jest gotowe. I tutaj oczywiście te inne tacki też możemy zamontować. Torba nie jest wcale duża, moim zdaniem, jak na to, co pomieści. Także ja serdecznie polecam i jest również dla Was, pojawi się tutaj na dole pod filmem kod promocyjny na zakupy w Feldherrze. Kod jest na 5 euro, minimalne zamówienie 50 euro. I właściwie jeśli połączycie to z zamówieniem powyżej 100 euro, to macie jeszcze dodatkowy transport. Więc właściwie łącznie możecie zyskać nawet 17 czy 18 euro dzięki temu. Także jeśli Was torba zainteresuje, to ja serdecznie polecam. Trzymajcie się. Cześć.